Tutaj te kostiumy się podświetlają. O! To jest Spider-Man dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jak on miał na imię, zapomniałem. No widzisz, Spider-Man dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Chcę ten kostium! Ma inne kolorki jeszcze jakieś fajne? To trochę venomowy kolor. A to prowlerowy. I taki dziwny, lateksowy. Ale ten venomowy wygląda spoko. Yo. Nara. Dobra, to weźmy sobie... Dobra, lecimy od razu do misji, rypać to. Dobrze pamiętam przyciski? Tak.
Nikogo tu nie widzę. Miles i Ganke coś pomieszali? Hej, jestem na moście, ale nie widzę tych naszych piratów z safari.
O, w mordę. Byliśmy pewni, że to tam. Ach, sorry za tę zmyłkę, stary.
Spoko, znajdziemy ich. Ech, śmieci? No bez jaj.
O! Odnaleźli ich.
Hmm. Okej. Co to ma?
Mają własną wyspę. Wait, chcę zmienić kolor. Zmieńmy sobie na podstawowego Spidermana dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Prześliznij się pod obroną.
To insekt!
Pajęczak bez jaj! Jak ten wasz szef z grzywą zdobył taki sprzęt? Prawdziwy łowca zna sztukę kamuflażu. Mogłeś powiedzieć, że nie wiesz!
Wywaliłem kogoś w cholerę. Ten tylko aż tarczę rozwalę. Ała! Te ptaszki trzeba powybijać.
Ale serio! Dokąd wasz szef zabrał Gargana i Lee?
Halo. Ten ptaszek jest wytrzymały. Tu jest kobieta z kuszą. Mają nawet własną motorówkę, która tylko w połowie jest niewidzialna.
Trochę się rozejrzę.
Czemu nagle wszystko jest widzialne? Coś zrobili nie tak z tą grą chyba. Że wychodzę poza to pola i nadal to widać.
Co my tu mamy?
Spróbujmy jeszcze raz. No. To jest oszukane. Niedorobione.
Może dzięki temu znajdę odpowiedzi. Dobra, ptaszku.
Lecim za ptokiem.
Zabierz mnie do gniazda. W fundacji będzie mi brakowało tych pościgów. Ta adrenalina, ten miejski tor przeszkód. Nigdy mi się to nie znudzi. Ale będę prowadził badania za sensowne pieniądze. O rany, w końcu się udało. Mam normalny etat. Dobra, wyluzuj, Parker. Później pomarzysz o tych grubych tysiącach z badań.
O!
Czas na pościg.
Ta, którego uruchomiłem, chce mnie zamordować. I pewnie morduje ludzi przy okazji. Tak kto by się tym przejmował?
Wow, to działa elektryczne? Naprawdę strzela?
Stratami w ludziach.
Leć, leć! I tak nie uciekniesz!
O, chyba tu jest gniazdo.
Nie. Nie, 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 nie! Niezły kamuflaż. Mogę się przyjrzeć z bliska? Nie. Uznam to za odmowę. To już dwie zasłony. Może mój kostium mógłby rozpoznać ich częstotliwość. Nie widzę tu waszego szefa! Gdzie się ukrywa? Chcę z nim porozmawiać o jego zachowaniu.
Nie jesteś godny jego uwagi.
Ale Skorpion już tak? Okej.
Z nimi łatwo idzie. Może, dla... Może dlatego, że zwiększyłem sobie damage.
Dobra, to gdzie jest wasz szef?
Gdzie jesteś, szefie? Wyrzuciłem krzesło. Nara. Zabiję kogoś tam. Ciekawe, ile Spider-Man już tak osób zabił.
Kolejny robot. Może coś przetestuję.
Wyrzucając, powiedzmy, takie typ, tego typu rzeczy. I rzucając tym w ludźmi, w ludzi.
Dobra, zobaczmy. Wybacz, mały. Uwierz, że jest mi teraz równie niezręcznie jak tobie. Powinien tu być... Tak.
To wygląda jak czołg.
O, to twój dom? Nie świruj, mały! Puszczaj! No weź!
Robi kamikadze?
Nie kupiłem nawet biletu! Wyślę tę namiarę do M J.
Ale speed!
Może dorwie kartotekę budynku. To dokąd teraz?
Do Chinatown. Ej, byłem na tym budynku, gadałem o nim.
Hej, M J, dostałaś ode mnie te współrzędne?
Tak, to stara hala targowa. Jej właściciel zmarł, sprzedano ją kilka tygodni... Czekaj. Ten nabywca... To jakaś firma fasadowa, która skupuje nieruchomości w mieście. Wiesz, normalnie całe osiedla. Próbowałam zrobić o niej reportaż, ale trop się urwał. Każdy, z kim rozmawiałam, po prostu znikał.
Idźcie się do czegoś przydać. Niedługo wyruszamy.
Kim oni są?
Nie, zaraz się dowiem.
Powodzenia.
Muszę załatwić tę dwójkę po cichu.
A reszta łowców?
Ich zasłony są gotowe, a łączność nawiązana. Wszystko gra.
To się nazywają łowy.
Jeśli zaatakujesz wrogów oznaczonych ikoną niebezpieczeństwa, pobliscy wrogowie dowiedzą się o twojej obecności.
Muszę odciągnąć jedno z nich.
Możesz strzelać w pobliskie powierzchnie lub obiekty, aby zwabić wrogów i odwrócić ich uwagę. Próbuję to zrobić ciągle. Halo?
Słyszałem coś.
No i już.
Dobrze, że się nie drze.
Szybko poszło. Masz coś?
Dwie sprawy. Te uzbrojone zbiry nazywają się łowcami. I chyba nie wszyscy są stąd.
Hmm. Międzynarodowi najemnicy?
Tak właśnie myślę. To może być materiał na pierwszą stronę.
Wszystko zapiszę. Dzięki.
O, a skoro mowa o pracy, przyjąłem ofertę Harry'ego.
Doskonale! Musimy to uczcić, jak już skończysz obecne zlecenie.
Jasne. Na razie.
Nie mogę sterować niczym.
Czas na drzemkę.
To chyba coś nowego. Coś takiego wcześniej nie było. Że mogę zajść wroga od tyłu. I ładnie tutaj w ogóle. Tak zielono.
Dwie z zasłon przestały działać. A niedaleko was widziano pająka.
O, Kraven.
Przygotujcie bestię.
Tak jest, Kraven. Robi się. Kraven to ich przywódca? A ciebie gdzie zwerbował?
Na Alasce łapałem kłusowników w lasach, ale kiedy ich znajdowałem, byłem ostrzejszy niż oczekiwało szefostwo. Idioci. Po szóstym incydencie wysłali mnie na, jak to się mówi, przymusowy urlop, więc podpaliłem im siedzibę.
Nieźle.
Po portugalsku do mnie gadali, ale nie w tym rzecz. Zapomniałem, jak się, jakim się wlatuje na sufit.
Tam jest! To pająk!
O! N- nie złapał tego, co miał.
Oderwać go od kusznika!
Od czego? Łucznika? Nie ma tu łuczników.
Lepiej dla ciebie, żebym...
Czy osoba używająca kuszy jest łucznikiem czy kusznikiem?
No witam. Nagranie z zasłony, w której właśnie byłem. Chyba mają też inne, rozsiane po mieście.
Kolejna znajdźka. Zaraz się pokażę.
Wyślę to Gankiemu. On na pewno je namierzy. Na co poluje Kraven? I dlaczego?
Tego nie wie nikt. Spidey.
Tak, jest gotowy, niedługo dołączę. Koniecznie daj bestiom złapać zapach. Mają być głodne.
Też jesteś głodna? Sieci są bardzo sycące.
I znowu nie zatkał jej buzi.
To na razie.
Zamiast się drzeć. O, kusza.
O, to dla mnie?
Chciałbym.
Nie trzeba było. Wow! Hmm, solidna i elastyczna. Hmm. Ciekawe. Nieźle.
Ukradł im technologię? Czy Spider-Man jest zwykłym złodziejem?
Najwyższa pora przetestować nową zabawkę.
Okoliczne bazy są gotowe, zasłony zabezpieczone, pola kamuflujące sprawne.
O! Ale fajne.
Dobrze. Witole, szponodrony, amunicja, racje. Hmm.
Są lepiej wyposażeni niż większość wojsk. Ten Kraven albo jest bogaty, albo ma znajomości. Albo jedno i drugie.
Choć nie sądziłam, że rośliny tak obchodzą zwierzęta.
Widziałem, jak dzięki temu, co nosi w sakwach, bronił jednego łowcę od śmierci. Nie pozwala się ograniczać tak zwanej współczesnej medycynie.
To wiele wyjaśnia.
Jak to?
Żaden człowiek nie ma takiej siły. Nie bez pomocy.
Takie są efekty skupienia. On myśli tylko o łowie. Może gdybyś skoncentrowała się na sobie zamiast na innych, też byłabyś taka silna.
No.
Może. Mam pająka na celowniku!
O! Trujące pułapki.
Uwolnijcie mnie!
Nie odpuszczać!
To jest niebezpieczne, wiesz?
Chcę z Kravenem powalczyć.
Zdaje się, że w porządku.
Albo pogadać.
Dokąd teraz?
Dzisiaj. Spotkać się, porozmawiać.
Laboratorium?
Electrical Power. Negative Energy. Martin Lee. Skorpion. Martina Lee i Skorpiona sobie. Bawię się nimi. O, nawet mają strój Skorpiona.
Kraven bada krew Lee.
Ma jej sporo.
Próbuje odkryć, skąd pochodzą jego moce. Albo w jaki sposób je zdobyć. Ciocia May była taka dumna z pracy w Fist. Ali to wszystko popsuł. Mam tylko nadzieję, że nie wszystko, czego się dotknął, było skażone.
Ach, ten Lee. A tu?
Maska wewnętrznego demona. To stary gang Lee. Lepiej, żeby Kraven nie próbował zrobić tego samego z łowcami.
Jad skorpiona? To jest.
To przecież Tiare Apetahi. Jeden z najrzadszych kwiatów na świecie. Ekstrakt z niego ma silne właściwości lecznicze. Kilka lat temu chciałem go zdobyć, żeby zneutralizować truciznę skorpiona, ale nie było mnie stać na lot na Raja T. Widać, Kraven dał radę. Halucynogeny. Chyba najgorszy z aspektów trucizny skorpiona. Jeśli Kraven nim dysponuje, to... Uff.
Co tu jeszcze jest do znalezienia? Znowu kusza.
Czy oni testowali swoją broń na tym pancerzu? Nawet jednego draśnięcia?
Dobra, je pancerz skorpiona.
Niemal identyczna replika. Pewnie badali jej słabe punkty. Ze skorpionem nigdy nic nie wiadomo.
O, ktoś tu jest.
Chwileczkę.
Albo coś.
Co my tu mamy?
Brzmi, jakby było mało stabilne.
Hej, M J. Mam dla ciebie nowe imię. Kraven. Najwyraźniej jest szefem tych gości i prowadzi tu jakieś łowy.
Wielkie łowy.
Kraven Łowca.
Tak.
Na co poluje?
Cokolwiek knuje, ma to związek ze Skorpionem i Lee. Mogłabyś spróbować czegoś się o nim dowiedzieć i przekazać wszystko Milesowi?
Już się robi. Pilnuj się.
Szponodrony patrolują teren, aby coś tam.
Ile jeszcze ogni musimy rozpalić w mieście?
Tyle, ile trzeba. Kraven mówił, że w jego śnie był już...
Ale jeśli... Co jest grane?
Nie, właź! Ktoś mnie chyba widzi.
Ktoś oberwał! Proszę o wsparcie!
Nie ktoś, tylko coś, jak już.
Nie tak szybko! Na górze! Widzę pająka!
O, to był chyba łuk. A nie, to chyba zwykła snajperka. Oni są dupnymi łowcami, jak zwykłego Spidermana nie potrafią zabić. Kraven by nie był zadowolony. Choć jest ich tutaj od cholery i trochę trudno się z nimi walczy przez to.
Mógłbym ich szybciej pokonywać, po prostu przylepiając ich do ściany, ale to jest mało efektywne. Jeśli chodzi o wygląd walki, znaczy. No, o to mi chodziło od samego początku. Wybić wszystkich tych snajperów, kuśników. Wszystkich, którzy są u góry. Ej, chyba ich, ich coraz tutaj więcej. Zajebista walka. Skończyły mi się przedmioty. Mam ich pracownię, widzę tam jakąś. Było od chole cholery monitorów. Tam. No i dobra, ostatni. A ten się przeteleportował z bazuką.
Jeszcze ucieknę!
Już nie. Nie tutaj?
Przydałyby mi się odpowiedzi zamiast kolejnych pytań. Wygląda obiecująco. Dobra, Kraven. Czego szukasz? Zaraz.
Black Cat.
Skorpion i Li nadają się na polowanie.
O! Jakieś pieski.
Ale Black Cat to złodziejka. Mm, nic nie...
No i rozwalił komputer.
Nigdy nie wygrasz psiego konkursu z takim podejściem!
Dobrzy są.
Dobry piesek, kotek, robocik.
Czy to jest boss? Wygląda, jakby miał być boss. Fajny piesek zarazem. O, dwa pieski. Trzy pieski. Coraz więcej tego.
Te zęby to nie żarty.
Noga, turlaj się! Zdech pies!
Jeden pies już zdechł. A jak go pokonać? Nie pamiętam, w którym są parowania. Zdech pies. Zdech pies. Ej, oba pies zdech zrobiły. O, idą kolejni.
Nareszcie! Zastanawiałem się, kiedy pojawią się hycle.
Muszę heala szybko zdobyć. Dziękuję.
Wiecie, skoro tu już jesteście, mam pytanie. Na co poluje Kraven? Może mu pomogę?
Nie pożyjesz na tyle długo, żeby komuś pomóc!
Założymy się?
O, kolejne pieski! One są przejebane. Przynajmniej na razie. Jak chyba są mocniejsze? Albo tak się wydaje. Zdech pies. Zajebiste. Zabij!
Słuchajcie, wszystkim byłoby o wiele łatwiej, gdyby ktoś po prostu mnie wtajemniczył.
Kraven poluje na to, czego boją się ludzie. Nic więcej nie musisz wiedzieć.
O, więc poluję na porażkę! Bliskość w związku? Klaunów? Chodzi o klaunów, tak? No to powodzenia.
Właściwie ten impuls nie jest taki zły. Nie przeszkadza jakoś specjalnie.
Orientuj się!
Dobra, kogo trzeba tak ubić. Chyba mnie zabił. Mam mocno rozwalony kostium.
Czego tak strzegłyście?
Fajnie już to widać. Już chyba nie mam. Ale miałem przez chwilę. No już mam wszystko naprawione z powrotem. No to jednak dupnie.
Skorpion, Martin Lee, Black Cat.
Vulture.
Ten cały Kraven zbiera niezłą ekipę.
Coś ci chyba wydostało.
Skorpion, jo? Wydostał się. To, co widziałem po jadzie. Czai się za tobą. Łowco.
Życzę dobrej zabawy.
Złamał mu kolec jadowy.
To wszystko, na co cię stać?
I dupa.
Mówili, że jesteś zabójcą. Pomyśl, jak mnie zawiodłeś.
Skorpion rip? Czy skorpion śpi, bo teraz trudno mi określić. Nie wiem, w co mu wbił ten kolec. Nie wiem, czy na niego działa też jad.
On wcale nie chce zabrać superzłoczyńców na polowanie. On na nich poluje.
Na nich polować.
Felicia.
Felicia. Felicia ma koteła. O nie, to jest chyba Milesa dom. O, Miles miał kota.
Gdzie jesteś?
Gotowy?
No co?
Serio? On zaraz tu będzie, a ty surfujesz po sieci?
Mamo, nikt już nie mówi, surfujesz po sieci.
Ach, możesz się już ubrać, proszę.
Dobra, dobra. Widzę, że się umalowałaś. Chyba naprawdę go lubisz, co?
Gdzie się malowała?
Miles?
Przepraszam. Słuchaj, następnym razem.
Miles.
Kocham cię.
I dupa.
Nie zamknął laptopa. No parking. Miasto nocą! czterysta expa, gdzie moje kolejne dwa tysiące?
Hej, znalazłem bazę należącą do tych piratów z safari, czy też łowców, jak sami na siebie mówią.
O.
Poznałem też imię ich szefa.
O.
Kraven. On zabił Skorpiona.
O, czyli go zabił, faktycznie.
I ma całą listę...
Czekaj, co? To znaczy, że... Lee?
Nie wiem, ale lista jest długa. To pewnie ci, przed którymi ostrzegał nas Marko. Polowali na Sandmana.
Nie wierzę.
Imię Felicji też tu jest.
Black Cat? Twojej byłej?
Właśnie. Moje ostrzeżenia zbagatelizuje, ale może posłucha kogoś, kogo nie zna. Gdyby M J podała ci namiary na kilka miejsc, chciałoby ci się do nich zajrzeć?
Ej, gdzieś tu jest skrzynka. No. Jasne!
Dzięki, serio. Muszę teraz trochę odetchnąć, ale gdyby coś się stało, dzwoń.
Czyli Skorpion kaput.
No i znajdziemy Lee Miles.
A takie fajne schizy były z nim.